Dzień dobry kochani, mam na imię Magdalena i możecie mnie kojarzyć z kanału Biała Dama. Dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami moją opinią na temat firmy Cerames oraz pokazać Wam jeden z ich produktów, który mnie po prostu zachwycił. Słuchajcie, firmę Cerames zobaczyłam na Instagramie i naprawdę zachwyciły mnie oferowane przez ten sklep produkty. Firma Cerames specjalizuje się w wyposażeniu wnętrz, w dodatkach, ale takich dodatkach nie stricte, wiecie, dekoracyjnych, tylko raczej wykończeniowych. Są to płytki ścienne, płytki podłogowe, wszelkiego rodzaju ceramika, zlewy, umywalki, żyrandole, przepiękne. Znajdziemy też kilka dodatków, takich jak m.in. kubki. Kubki ceramiczne i kubki miedziane. Produkty oferowane przez firmę Cerames są produktami wykonanymi ręcznie, więc jakby nie było, są rękodziełem przepięknym. Naprawdę bardzo rzadko <laughs> możemy spotkać tak dobrej jakości oferowane produkty i tak eleganckie w swojej prostocie jednocześnie. Na pewno każdy znajdzie tam coś dla siebie. Jest masa wzorów i kolorów. Możemy pójść w naprawdę takie ekstrawaganckie wzory, jak również bardzo bardziej stonowane i delikatne. Jest to coś unikatowego i coś, co na pewno doda takiego wow każdemu wnętrzu. Ja dzisiaj pokażę Wam kubek miedziany, właśnie oferowany między innymi jego oferuje firma Cerames. Jest to mniejszy kubek miedziany i jest też wyższy. Naprawdę przepiękna rzecz. Słuchajcie, tak jak Wam wspomniałam, jest to rękodzieło i produkty oferowane przez firmę Cerames są wykonywane przez rzemieślników i pochodzą z Maroka, Meksyku i Polski. Więc naprawdę jest to światowa klasa produktu. Te kubki, te miedziane kubki wykonane ze 100% miedzi, wykonane są przez meksykańskiego rzemieślnika. Naprawdę są fantastycznie zrobione. Słuchajcie, to jak ten kubek przyszedł do mnie, w jaki sposób był zapakowany, no to naprawdę <laughs> zbierałam szczękę z podłogi. Słuchajcie, gdzieś tutaj będzie się wyświetlał mój Instagram i zobaczycie na relacji, która jest zresztą wyróżniona, więc zapraszam do mnie na Bielsze Życie, to zobaczycie sobie w wyróżnionej relacji to, jak ten kubek rozpakowywałam i naprawdę byłam pod ogromnym wrażeniem jego zapakowania, bo pojedynczy produkt, a przychodzi tak zapakowany, że jeżeli na przykład zamówicie coś ceramicznego, to naprawdę nie ma absolutnie żadnej obawy, że cokolwiek się pobije, bo firma bardzo, bardzo o to dba. Więc to jest naprawdę duży plus i jeszcze się z czymś takim nie spotkałam. Ale wracając do kubka.
Słuchajcie, przepiękna rzecz, naprawdę bardzo elegancka. Jest to taki, no można by powiedzieć, tylko jeden dodatek, ale który może zrobić robotę jako nawet dekoracja, ale również może się sprawdzić fantastycznie w samym użytkowaniu. Co więcej, na stronie firmy Cerames, na ich sklepie, nie tylko możecie znaleźć same produkty przez nich oferowane, ale możemy również przeczytać kilka bardzo ciekawych artykułów na temat samych produktów. I między innymi tam znalazłam artykuł o miedzi i jej właściwościach antybakteryjnych. No a jak wiemy, w dzisiejszych czasach jest to naprawdę bardzo istotne. Słuchajcie, udało mi się tam przeczytać, że miedź jest antybakteryjna właśnie i sama sytuacja, jaka teraz nas otacza i wirusy, które nas otaczają, na tej miedzi żyją tylko 4 godziny. Tak jak w powietrzu wirus żyje godzinę, tak na miedzi żyje tylko 4 godziny. Jest to bardzo istotne, ponieważ na przykład na kartonie żyje już 24 godziny, na wszelkich stalach nierdzewnych żyje 2 do 3 dni, a na plastiku 3 dni. Więc zobaczcie, jaka to jest różnica. Więc jeżeli na przykład będziemy mieli, słuchajcie, ten kubeczek jest tak lekki, możemy go nawet ze sobą zabrać, możecie go mieć w torebce, w plecaku. Świetna sprawa do tego, żeby po prostu dbać o higienę i po prostu zabijać te bakterie, tak? Jakby jeżeli możemy wykluczać wszelkiego rodzaju zetknięcia się z tymi wirusami i bakteriami, no to czemu tego nie robić? Mały, poręczny, leciutki, więc naprawdę, tak jak mówię, można go ze sobą zabrać. Napicie się kawy na mieście, zobaczcie, można poprosić w kawiarni, prawda, o nalanie kawy do takiego kubka, no po prostu <laughs> super sprawa. Naprawdę coś takiego, wiecie, podkręcającego atmosferę jeszcze. No ja lubię takie rzeczy. Słuchajcie, i teraz tak, co jest jeszcze istotne? Nie tylko samo to, że po 4 godzinach wirusy umierają na miedzi, ale już po 46 minutach połowa z tych wirusów po prostu obumiera, traci swoje właściwości do zarażania. Więc naprawdę no, tu już w ogóle naprawdę ta skuteczność tej miedzi jeszcze bardziej wzrasta, bo z kolei taki czas obumarcia tych wirusów, takiej dezaktywacji ich w powietrzu to jest aż 66 minut. Więc zobaczcie, 20 minut szybciej na miedzi te wirusy tracą swoje właściwości. Takiego, wiecie, właśnie zarażania i powodowania chorób. Więc naprawdę no, w czasie, jaki nas dotknął niestety, jest to naprawdę fantastyczna sprawa. I tutaj super, że firma Cerames jeszcze właśnie pokazuje swoim konsumentom takie artykuły, bo nie dość, że mamy ładny, bardzo elegancki i naprawdę designerski produkt, to jeszcze jest on o właściwościach zdrowotnych, więc naprawdę ogromny plus. Słuchajcie, chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że to było moje akurat zaskoczenie, że akurat na stronie, na sklepie firmy Cerames możemy znaleźć między innymi ceramikę z Bolesławca. Ja nie wiedziałam, gdzie można ją kupić i naprawdę chyba niewiele sklepów oferuje, a naprawdę na właśnie stronie, na sklepie firmy Cerames ceramikę z Bolesławca możecie dostać. Przepiękne umywalki widziałam, naprawdę, i wyobraźcie sobie, że macie łazienkę, która jest, nie wiem, powiedzmy w nowoczesnym stylu i taki akcent, czy to płytek, czy właśnie umywalki, takie dokręcenie całego pomieszczenia w ten sposób naprawdę zrobi ogromną robotę. Także serdecznie Wam polecam. Ja na pewno <laughs> nie zakończę swojej przygody tylko na kubku właśnie ze sklepu Cerames, tylko mam nadzieję, że jeszcze inne produkty od nich w moim domu zagoszczą. Na pewno bym tego chciała. Jestem pod wrażeniem, polecam Wam ogromnie. Naprawdę kontakt ze sklepem fantastyczny, ludzie niesamowici. Spróbujcie, zamówcie coś, zobaczcie. Jeżeli ktoś sobie akurat wykańcza dom lub planuje remont, naprawdę przepiękne rzeczy. Zapraszam Was również na Instagrama firmy Cerames, tutaj gdzieś się wyświetli. Naprawdę jest tam mnóstwo inspiracji, przepięknych zdjęć, można siedzieć i po prostu tylko przeglądać i dawać serduszka. Naprawdę wygląda to fantastycznie. Żyrandole też są miedziane, widziałam, przepiękne. Naprawdę w takim loftowym stylu, już sobie to wyobrażam, wiecie, właśnie loftowy styl urządzenia, na przykład salonu, czy w ogóle mieszkania i takie przepiękne żyrandole wykonane z miedzi. Coś niesamowitego. Także serdecznie, serdecznie Wam polecam firmę i jej produkty. Jestem zachwycona. No i cóż, kochani, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że sprawdzicie, sami się przekonacie, że naprawdę moja opinia, pomimo tego, że jest subiektywna, ale jest naprawdę szczera i z serducha. Nie chcę Wam polecać czegoś, co nie jest fajne, a tutaj naprawdę podpisuję się obiema łapkami pod tą firmą, pod ich sklepem i pod ich produktami. Gorąco polecam.